Dobry wieczór, moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam was na odcinek pod tytułem Night Routine. To będzie zarówno moje Night Routine, jak i Edzia Night Routine. Nie będę wam ściemniać, że tak wygląda każdy nasz, nasz wieczór. Jesteśmy tylko ludźmi, Edzio ma raz lepszy wieczór, raz gorszy, raz taki humor. Natomiast my naprawdę się bardzo staramy, żeby ta nasza rutyna tak wyglądała. Szczególnie rutyna z Edziem, bo jakby moja rutyna to, wiecie, jest inna bajka. Ale też nie ma się co oszukiwać, my jesteśmy również tylko ludźmi i jak jesteśmy zmęczeni albo mieliśmy ciężki dzień, no to wiecie, no pominiemy pewne etapy i tak dalej. No nie zawsze po prostu wygląda to tak idealnie, jak zobaczycie to dzisiaj. Jeżeli chodzi o night routine Edzia, to naprawdę bardzo się staramy, żeby dbać o tą higienę snu, żeby wyrobić sobie właśnie taki rytuał, jak Wam dzisiaj pokażę. Co nie znaczy, że udaje nam się to codziennie i wiecie, codziennie jest to tak, jak pokażę Wam na tym filmie, natomiast z grubsza naprawdę tak to wygląda, bo zwracamy na to szczególną uwagę oboje i bardzo, bardzo chcemy, żeby właśnie mieć z nim taką wyrobioną rutynkę. To też dla nas jest taki fajny czas, słuchajcie, i my też jako rodzice tak czerpiemy z tego po prostu, że możemy sobie tak razem spędzić czas. Także nie będę przedłużać, zapraszam Was do oglądania. Jest trochę po dwudziestej pierwszej, dzisiaj po prostu o tej godzinie tak się wszystko złożyło, że zaczynamy naszą rutynę. Nie zawsze, słuchajcie, o tej samej porze udaje nam się robić tą rutynę, ale będziemy zmierzać do tego, żeby mniej więcej te pory były podobne. Na razie też dajemy sobie trochę czasu, bo Edzie jest jeszcze mm, też mały i dopiero się uczy, kiedy jest dzień, kiedy jest noc i tak dalej. Na razie jesteśmy na takim etapie, że Edzio już ma coraz więcej aktywności w ciągu dnia. Nie śpi już tak dużo jak na samym początku, w pierwszych tygodniach swojego życia i na ten moment też już przesypia jedną dłuższą część w ciągu dwudziestu czterech godzin i właśnie zazwyczaj jest to po kąpieli, po naszej wieczornej rutynie. Kładziemy go do sypialni, staramy się zrobić tak, żeby to tam zasnął i w zależności od tego, jak my się czujemy, czasami idziemy spać po prostu razem z nim w sypialni, a czasami jak na przykład chcemy sobie coś obejrzeć, coś porobić razem we dwójkę, to zostawiamy po prostu nianię i sobie go obserwujemy już z salonu. Częściej jest opcja numer jeden, częściej po prostu idziemy z nim spać. Natomiast zanim w ogóle rozpoczniemy rutynę, to przygotuję tutaj wszystko w łazience do kąpieli, przygotuję sypialnię do spania. Przyniosłam już do łazienki Edzia ręczniczek, on jest ze sklepu Baby Bear i bawełniany taki kocyk. On bardzo lubi po kąpieli, jak już jest suchy właśnie, żeby go otulić takim bawełnianym kocykiem. Kolejnym krokiem przygotowania łazienki przed kąpielą jest to, że zawsze włączam tutaj na maksa ogrzewanie podłogowe. Tutaj się naprawdę szybko robi cieplutko, a nasz Edzio bardzo lubi, jak jest ciepło. Inaczej, on bardzo nie lubi, jak jest mu zimno, więc zawsze na czas kąpieli po prostu E, tutaj trochę dogrzewamy tą łazienkę, a mamy to ogrzewanie podłogowe tutaj naprawdę takie hardkorowe i w ogóle koty też często z tego korzystają, koty też uwielbiają tutaj spędzać czas, jak jest właśnie to ogrzewanie podłogowe włączone, ale generalnie w ciągu dnia je wyłączamy teraz, a włączamy je właśnie na maksa w, na wieczór, tak żeby było ciepło do kąpieli, a potem znowu na noc wyłączamy. Przygotowuję też od razu dla Edzia piżamkę, w której będzie spać. No i tutaj macie real life, jest bałagan, bo nie posprzątałam tej szuflady. Przy okazji zmieniłam prześcieradełko na przewijaku, na czyściutkie. Zawsze zanim tutaj przyjdziemy przed snem, uchylam okno. Tutaj już możecie zobaczyć, że okno jest uchylone, tak żeby trochę <laughs> przewietrzyć. Benjulku, no wiem, że nie możesz tu spać, ale rano codziennie przychodzisz. Tak, i się wszyscy razem przytulamy. No wiem bardzo, żebyś chciał. Jak widać, Rożek, Edzio i jego kocyk są u nas w łóżku, ponieważ Edzio miał e, taką słabszą noc. Jak są takie sytuacje, to e, po prostu bierzemy Edzia do siebie tutaj do łóżka. Zarzekałam się, że dziecko nie będzie z nami spało. No jak widzicie, życie weryfikuje. E, także zaraz zabiorę ten rożek. Zabiorę kocyk, pościelę tutaj, proszę bardzo, butelka jeszcze z nocy. No jak widzicie, nie wygląda to idealnie, ale zaraz będzie wyglądało spoko. Zaraz tutaj posprzątam, pościelę Edziowi, pościelę nam. Edzie dostał taką książeczkę od cioci Asi i muszę wam powiedzieć, że bardzo wam polecam. To są takie, ja bym nawet to nazwała medytacje dla dzieci. Jest napisane, że to są relaksacje, ale ja sama się odprężam, czytając to Edziowi. Boże, tak mi jest szkoda tego kota. Ale obiecuję, że jeszcze będziesz z nami spać, dobra? Bedzi, wyglądasz tak, jakbym to tobie teraz miała czytać. Przeczytać ci relaksację? Przeczytać ci książkę na rozluźnienie? <laughs> Dawaj to, kocham cię. Sypialnia przygotowana. Zmieniłam Edziowi prześcieradło, pieluszka do nocnego karmienia, tutaj mamy kocyk. Kocyk i rożek są również ze sklepu Baby Berry i ten kocyk w ogóle jest genialny, to jest wełna merino, naprawdę super nam się sprawdza. Przygotowałam książeczkę Szumisia, w sypialni mamy dwie lampki, takie żeby przy nocnym karmieniu nie używać mocnego światła i mamy też tutaj wszystkie rzeczy takie, żeby można Edzia było tutaj przewinąć. Przyniosłam też z salonu do sypialni oczyszczacz i nawilżacz powietrza, zaraz go odpalimy. W ciągu dnia, jak więcej czasu spędzamy w salonie, to jest w salonie, a na noc zawsze go tutaj przynosimy, żeby był. To jest oczyszczacz Dysona, nie jest to współpraca, ale odkąd go mamy, to zauważyliśmy, że nam się również lepiej śpi. Sypialnia gotowa, idziemy się kąpać.
Jestem po treningu, a wszystko nie boli.
Ach, moje słoneczko piękne, tak. Panie prezesie, zapraszam do kąpieli. O, prezes szczęśliwy.
O. Ojoj, fajnie, co, myszka? On tak lubi się kąpać, że on zasypia w tej wannie.
No, zobacz, jaki rozkoszniaczek, aż nogi ci wystają, chłopie.
<laughs> Dawaj tego z...
Chłopie, ty już nie jesteś taki mały.
No już się ledwo...
Wcześniej jak był w wannie, to cały się mieścił.
No.
To zobacz, to jest najsłodsza mina na świecie, nie?
Tak, tak, róbcie tak dalej.
O Jezu, jak mi dobrze.
Ale mi fajnie. Ale super! Ale ty się lubisz kąpać.
Kąfusiać, no.
Ale ty się lubisz kąpać. Panie prezesie, jest pan wyczyszczony.
Jeszcze z tyłu szyjka.
Z tyłu szyjka jest czysta.
Tak.
Tak.
Zobacz, jak jest zadowolony tak jest.
Wszystkie, wszystkie fałdki.
Cisza.
Fajnie, jesteś czyściutki.
Główka.
Główka jest czysta. O niczym nie zapomnieliśmy. My tak wymieniamy, jakby on miał tyle części ciała.
Chyba nie.
No, kocham cię bardzo, wiesz?
Ojej.
Fajnie było, podobała ci się kąpiel. Odpowiednia ilość czasu była między wanną a ręczniczkiem.
<laughs> Odpowiednia chyba.
Podobało ci się? Nie zrobiłeś awantury. Mm. Edziu, ale nie wsadzaj ręcznika do buzi. Boże, jak ja kocham na ciebie tak patrzeć, Edziulku, ty jesteś najśliczniejszy teraz. Taki jesteś czyściutki. Zakładamy piżamę, Edziu, okej? Mam wrażenie, że te ubrania zaraz będą na ciebie myszka za małe, wiesz? Rom, zrobiłeś to mleko?
Już robię, kochanie.
Edziulek, bo tutaj coś się wydarzyło, <laughs> coś ci źle ubrałam. Już jest git, jest ciepło, jest fajnie. Tak? To chodź.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
Posłuchajcie, naprawdę długiej przyprawie Edzio zasnął, Jury jeszcze z nim leży w sypialni, bo dzisiaj tak średnio chciał spać i co chwila się wybudzał. Także ja zaraz biorę prysznic. Nie robię kąpieli, bo szczerze nie mam na to już siły. Szkoda mi jest na to czasu, wolę sobie trochę dłużej pospać, wolę sobie zrobić fajniejszą pielęgnację. Nie wiem, co zrobię, słuchajcie. Poćwiczę moją bliznę. Obiecywałam sobie ostatnio po wizycie u fizjoterapeuty, że oprócz Edzia będę pamiętała też o sobie i będę ćwiczyć też ja. Lecę teraz pod prysznic i, i widzimy się przy pielęgnacji.
Let me move with your body, baby.
You're exotic. My eyes can see perfection in the way that you move. Boy, you got it. Devotion's getting stronger with all that you do. But I'll be waiting, waiting for the moment to take me to you. Yeah, I'll be waiting.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak byłam w ciąży, to opowiadałam Wam o tym, że musiałam przestać stosować odżywkę do rzęs, którą wówczas stosowałam, ponieważ zawierała ona bimatropast. Jezu, coś tak mówi? Bima... Nie pamiętam, ale chyba tak. Chodzi o ten składnik, który jest taki kontrowersyjny, jeżeli chodzi o odżywki do rzęs. I w momencie, w którym przestałam używać tej odżywki, moje rzęsy naprawdę się bardzo, bardzo osłabiły i no było widać ogromną różnicę między tym, jak używałam odżywki, a jak przestałam jej używać. I nawet sobie nie wyobrażacie moje szczęście <laughs> i moją radość, jak dostałam informację, że marka Nacomi, marka, z którą współpracuję od ponad dwóch lat, e, tak myślę, że lekko ponad dwóch lat, od samego początku, kiedy mam kanał właściwie, stworzyła odżywkę serum do rzęs i brwi, która nie zawiera bimatoprostu, za to zawiera inne składniki, takie jak trehaloza, gliceryna, pantenol. Ta odżywka ma za zadanie wzmocnić rzęsy, wzmocnić brwi, nawilżyć je, zagęścić, wzmocnić mieszki włosowe od środka. Ja na razie, słuchajcie, używam jej około chyba dziesięć dni, coś takiego ponad tydzień na pewno. I naprawdę ja zaczęłam już zauważyć pierwsze różnice. Będziecie razem ze mną oczywiście obserwować efekty tej kuracji, ponieważ widzicie mnie cały czas na vlogach, więc sami będziecie mogli ocenić, czy moje rzęsy i ich kondycja się poprawiły. Mi się wydaje, że już, już się poprawiły. Także nie mogę się doczekać tych efektów takich docelowych. Dla mnie też duży plus za taką formę, ponieważ w jednym mamy i serum do rzęs, a tutaj serum do brwi, także dla zapominalskich będzie po prostu łatwiej pamiętać o tym, żeby posmarować i brwi, i rzęsy, bo wszystko mamy w jednym. Natomiast dzisiaj ogólnie użyłam do pielęgnacji nowości od marki Nacomi z serii Glass Skin. I mimo tego, że doświetlam się lampą, to widzę, że tak tego tutaj nie widać. Zaraz spróbuję Wam pokazać może w innym świetle, ale to jest seria, która ma za zadanie wygładzić, nawilżyć skórę i muszę Wam powiedzieć, że nie miałam nigdy kosmetyków, które tak wygładzały buzię. Genialne pod makijaż. Ta seria zawiera między innymi oliwę z oliwek, masło shea, witaminę E, olej ze słodkich migdałów. Naprawdę działa bardzo silnie nawilżająco i powoduje na buzi taki efekt Powiedziałabym, że nieskazitelnej cery. Oczywiście wiadomo, żadna z nas nie ma nieskazitelnej cery, ale po prostu buzia jest tak wygładzona. Po prostu mamy taki efekt baby face'a, buźka jest po prostu taka, o Jezu, mięciutka, wygładzona, no bajka. Jeżeli lubicie taki efekt, to koniecznie spróbujcie. Dodatkowo, co mi się bardzo podoba i co teraz jest dla mnie niezwykle ważne, ponieważ no po okresie ciąży, gdzie miałam sporo pryszczy, pozostawały mi ślady. Możecie zresztą to tutaj zobaczyć i bez makijażu jak jestem, no to troszeczkę to widać. Ta seria również ma za zadanie wyrównać koloryt skóry i zniwelować przebarwienia. To są idealne produkty do stosowania na co dzień. Myślę, że też będą fajnym pomysłem na prezent, bo chyba każda dziewczyna chce mieć efekt właśnie takiej baby face. Pokażę Wam to tutaj w lustrze, bo wydaje mi się, że tutaj mam fajniejsze światło. Te kosmetyki robią na buzi taki efekt po prostu takiej przejrzystej, bardzo gładkiej skóry. To bardzo ładnie widać, jak nałożymy potem makijaż. Ja wiadomo, idę zaraz spać, więc makijażu nie będę nakładała, ale może na Instagramie Wam pokażę, bo naprawdę te produkty i to serum i ten krem są genialną bazą pod make-up. Jak możecie teraz zobaczyć, mamy na buzi taki efekt glow, ale dodatkowo buzia jest bardzo, bardzo mocno nawilżona. Duży plus też za konsystencję tych produktów, ponieważ są bardzo delikatne, przyjemne takie w użyciu. Prawie zapomniałam. Świece sojowe to jest kolejna nowość od marki Nacomi. Macie piętnaście zapachów do wyboru. Ja uwielbiam w świecach taki knot, więc to w ogóle totalnie trafiło w mój gust. Ja mam tutaj zapach czekoladowe brownie z pomarańczą, bardzo go lubię, jest słodziutki, intensywny. Ja uważam, że właśnie odpalenie sobie takiej świeczki przy wieczornej pielęgnacji to jest taki, to jest coś takiego bardzo małego, co nie zajmie Wam wiele czasu, a naprawdę pielęgnacja stanie się przyjemniejsza. Jak możecie zauważyć, świece też mają fajną pojemność, dlatego że tutaj mamy pięćset mililitrów. Ja Wam przypominam, że produkty marki Nacomi dostaniecie stacjonarnie w drogeriach Hebe, ale tam nie zadziała mój kod. Więc jeżeli chcecie skorzystać z mojego kodu E W A piętnaście, to zapraszam Was do zrobienia zakupów online. Link macie w opisie tego filmu. Dam Wam znać rano, jak nam minęła noc i podsumuję trochę to night routine. Myślę, że dzisiejsza noc może być ciekawa, bo Edzio się wcale nie, nie garnął do pójścia <laughs> spać. Także zobaczymy. Dobra, widzimy się jutro. Cześć, Będżulku. Wiem, że to film wieczorna rutyna, ale poranki u nas wyglądają tak, że wpuszczamy kota i spędzamy czas wszyscy razem. <laughs> Tak, żeby się Będżulek nie czuł pokrzywdzony, odrzucony. On bardzo lubi tutaj z nami rano być. Dzisiaj całą noc z nami spał, bo dzisiaj miał taką gorszą noc. Mamy takie śmieszne w nocy rozmowy z Jurym. To co, bierzemy go do łóżka? Nie wiem, ty zadecyduj. Nie, ty zadecyduj. Potem się przyzwyczai, ale jest niespokojny, ale może będziemy wszyscy lepiej spać. Nasz syn kocha się przytulać, no. Ma to po tatusiu.
Uwielbia. Mam twojego teraz kompada.
<laughs> No ja też się lubię przytulać, ale nie tak jak wy.
Przytulanie się.
Wy byście mogli się przytulać cały czas, ja jednak potrzebuję czasami przestrzeni.
Ja cały czas.
Moje dziurki. I Juryjki też moje. Moja piękna bułeczka. Cała familia, tak?
Jeszcze szpilka była na koloryferze, ale poszła.
A szpilka poranki spędza tutaj. Także nockę mieliśmy taką, wiecie.
Ona chyba specjalnie chce wam po prostu pokazać, tak?
Że jest, żyje.
Że jest, że żyje, że wszystko jest w porządku, żeby się widzowie nie bali, nie martwili o kota. No dobrze, moi drodzy, to czas na szybkie podsumowanie naszego night routine. No wiadomo, nie nagrałam wam, wiecie, tak wszystkiego, ale chciałam też, żeby to night routine nie było takie przekoloryzowane i wyreżyserowane, tylko żeby po prostu to, co mi się udało tam nagrać, postawić gdzieś kamerę, to nagrałam. Dążymy do tego i staramy się, żeby nasze night routine codziennie wyglądało tak samo, żeby po prostu Edzio wiedział, że to jest ten moment, kiedy przygotowujemy się do snu i idziemy spać. I wygląda to tak, że po prostu przygotowujemy sypialnię, tak jak mogliście zobaczyć. I jesteśmy przed snem wszyscy razem. Czasami jestem ja sama. To zależy, jak nam po prostu wyjdzie, wiecie, czy ktoś ma jakieś obowiązki, czy ktoś coś musi robić i tak dalej. Czytamy książeczkę, gasimy światło, przytulamy się, czasem sobie śpiewamy, po prostu mamy taki czas rodzinny razem i jak Edzio już sobie zaśnie, zazwyczaj u mnie na rękach, to po prostu odkładamy go do łóżeczka i zawsze mówimy do niego e, takie słowo klucz. Generalnie cała ta nasza rutyna jest zainspirowana e, e-bookiem, którym, o którym Wam już mówiłam wcześniej i polecałam Wam profil Cień Wiatru na Instagramie. I my zawsze do niego mówimy: kocham Cię, jesteś wyjątkowy, dobranoc. Tak sobie wymyśliliśmy i tak już się u nas przyjęło i albo ja to mówię, albo mówi to Juri, albo mówimy to razem. No i idziemy spać. Ogólnie nie planowaliśmy tego, że Edzio <laughs> będzie spać tak często z nami, ale też stało się to dla nas takim pięknym przeżyciem. Ja się w ogóle strasznie bałam na początku, Juri zresztą tak samo, że wiecie, nie wiem, że ktoś z nas położy na nim rękę <laughs> albo coś takiego, ale jednak to jest taki po prostu, no nie wiem, taki instynkt, ma się jakby takie wyczucie, że no nie ma opcji w ogóle. Pierwszy raz jak go wzięliśmy do nas do łóżka, to była noc, kiedy naprawdę płakał. Myśleliśmy w ogóle, że ma kolki, ale potem się okazało, że był głodny. To były nasze początki z nim. Wtedy jeszcze totalnie nie wiedzieliśmy, jaki płacz sygnalizuje jaką rzecz. <laughs> To były nasze dosłownie pierwszy, nie wiem, to pierwszy tydzień chyba był, co Mycha?
No.
I po prostu Edzio tak strasznie płakał i my już nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić i wzięliśmy go do nas do łóżka i tak jakoś zasnęliśmy. No i to nam pokazało, że no, że kurczę, no fajnie jest, jak śpimy razem. <laughs> Także Edzio często po prostu rano albo w połowie nocy przychodzi do nas, ale też staramy się go kłaść czasami na drzemki w ciągu dnia u niego w pokoju, tak żeby też się już przyzwyczaił, że no może też spać sam, nie musi spać z nami. Zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie, ale no ale fajnie tak się obudzić obok takiego małego pierdka naszego kochanego. On jest taki słodziutki. Te nasze poranki w ogóle są wspaniałe. Jeszcze jak przychodzi kot i sobie wszyscy razem leżymy i się przytulamy, to jest ekstra.
No, super jest.
No, moi drodzy, mniej więcej tak to wygląda. Dajcie znać, czy to night routine Wam się podobało. Nie chciałam tego nagrywać tak, jak zazwyczaj wszyscy nagrywają, czyli że są idealne kadry, idealne ujęcia i narrator, który opowiada, co się dzieje. Zresztą myślę, że przy Edziu byłoby to ciężko nagrać w taki sposób, więc po prostu Nagrałam tak jak jest. Wszystkiego nie nagrałam, no nie jest to takie, wiecie, krok po kroku kompletne nasze night routine, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Przypominam Wam oczywiście o kodzie do marki Nacomi. Link i kod znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz życzę Wam udanego dnia i buziaczki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pozdrawiam.
Pa!
Ojej, ja w majtkach.